Cześć wszystkim, jestem Atai. Słuchajcie, mam dla Was ogłoszenie. Ci, którzy śledzą mojego fanpage'a, zapewne wiedzą, że trwa giveaway, czyli rozdaję Wam nagrody. W tym giveawayu można wygrać na przykład punkty RP do League of Legends. Można też wygrać mój poster w wersji A4. Można również wygrać kubeczek z Soną albo z jakąkolwiek inną postacią. Może być z Waszym imieniem albo bez Waszego imienia, jak wolicie. Rozstrzygnięcie konkursu nastąpi, kiedy ten post trafi na główną, na 9gaga. No, część z Was nie wie, jak skorzystać z 9gaga, więc już tłumaczę. Tutaj mamy ten post, tak, bardzo ładne zdjęcie, jakieś komentarze, 119 upvote'ów. Teraz musimy kliknąć tutaj w up. Wyskoczy nam okienko, żeby się zalogować na konto na 9gaga. Jeżeli mamy swój e-mail i hasło, to wpisujemy. Jeżeli mamy już konto, jeżeli nie, to używamy konta Facebook albo Google. Wpisujemy swoją nazwę użytkownika i hasło i automatycznie już nam się odznacza jako zagłosowane. No ja też chcę takie nagrody, no.